Witam serdecznie, z tej strony Metweo. Ruszymy dalej z kontynuacją Kangurek Kao oczywiście. E, co nas będzie czekać, zaraz wam wszystko wyjaśnię. Jedziemy dalej do góry, góry, góry e, zamarzliste. Jak wiecie już, jak już dzisiaj włączyłem na chwilę, ale ze względu na awarię streamowania musiałem niestety przerwać streama i mi zapisało. E, ja tutaj zrobiłem wtedy runy, gdzie to było? To, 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 tu, tu, tu. I zrobiłem wtedy runę, bo ja wtedy miałem i udałem się w tu, w to miejsce i runa, którą wziąłem, ona się zapisała, bo mamy i tutaj lodowe zbocza, czyli w to miejsce. Tak, udajemy się w to miejsce. Ja tutaj byłem, nie? I tutaj poszedłem i w tym miejscu i w tym miejscu była runa. Dobra. I tutaj w tym miejscu była runa. Ona była tutaj. I wtedy ja ją wziąłem. No i tutaj jest kryształ. E, jedyne co mi się zapisało, to tylko runa, którą wziąłem wcześniej, ze względu na to, że musiałem zresetować. No i niestety musiałem streama przerwać. No i runa, którą tutaj wziąłem, no, no tu była w tym miejscu. To mi się ona już zapisała. Dobra. I ruszymy do kolejnej doliny zapewne. A runa, którą mi się zapisała, no niestety już, już ją mam, którą wziąłem. Jak będziecie grać, to będziecie widzieć, że ta runa jest w tamtym miejscu. Hop. Dobra, tutaj weźmiemy. Bym jeszcze poszedł do sklepu, bo chciałbym kupić życie, ale może to sobie następnym razem, albo innym razem. Więc ta, mamy wtedy runy z tego świata zdobyte dwie. Wtedy jak wziąłem z tego właśnie. Dwie, czekajcie, no, dwie runy i trzy, trzy kryształy to wziąłem teraz. I tu są trzy, chyba trzy zwoje, tak? Zobaczę, czekaj. Tak jest. Jeden zwój mam. Potrzebuję jeszcze dwa. Tu zapewne będzie nasza droga do kolejnej doliny, ale to za chwilę. Bo chciałbym, żeby wszystko było ok, bo no, dolina ma być długa i nie wiem, jak ona się zakończy. No i żeby wszystko było sprawnie, jak powinno. To jest. No bo będziemy przechodzić dolinę.
No, może być długa. I dlatego chcę, żeby wszystko działało jak należy. Dobra. Więc tam się udamy, nie? Miałem dokupić życia. Mam dziesięć. Ale to zrobię następnym razem. Po prostu udajmy się od razu do tej doliny. To będzie chyba tutaj. Lodowe zbocza. To będzie jakaś dolina, na którą się udajemy, nie? Tam mamy na dwie runy, dwie runy, Kao, siedem kryształów, no i jeden zwój. Więc ruszajmy do tej doliny od razu. Lodowe zbocza.
Coś tu jest nie tak.
Coś wyczuwam. Ta energia? Dasz radę, Kao.
Lawina. O kurde. Ja nie uciekę przed lawiną. O cholera. Dobra, skupmy się. Dobra. A jeszcze może tutaj będzie nas lawina gonić, konie i nie będzie to. Aha. I tutaj toniemy. Skupmy się. Dobra. Jak to ominąć? Dobra. Jeżeli to palnę, to może... A, dobra, mam, dobra. Ale nie wiedziałem, jak to zrobić. Dobra, wiem już. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. I teraz wielki skok. I... I hop tutaj. Hop. Jeszcze. Tu. I będziemy mieć pierwszą runę z tego świata, tej doliny. Hop. Czyli będziemy mieć pie- pierwsza runa z tego, z tej doliny. Dobra. Dobra, skupmy się. Ej, tutaj muszę uważać na to. Dobra, muszę uważać, bo ja oberwałem. Obrywam, ale nie wiem, jak to minąć. Hop. Dobra. Kurde, nie, czemu nie powiedzą, jak to ominąć? Tutaj widzę literkę K. Dobra.
No jeju, jak to minąć? No tutaj lecę w te kryształy, w te sople i jak je ominąć? Dobra. Już nie lecę uderzył. Okej. Wiem już, dobra, wiem już jak. Dobra, chyba trzeba poskoczyć i uderzyć. Zaraz zobaczę. Tak jest, dobra. To literkę K zdobyłem. Dobra, i tu będziemy mieć literkę, yy, kryształek. Teraz tu. Widziałem kryształ, mnie nie pomogło to nie zabicie. Dobra. Tu lecimy. I tutaj też. I tu będziemy mieć kolejny kryształ. Dobra. I tutaj nie. I tutaj lecimy. Na dół, żeby zlecieć w dół i zginąć. Dobra, tutaj jeszcze raz. E, tutaj jak zginęliśmy, no to nam tutaj, dobrze wiemy. To te kryształy zdobyliśmy, ale nam się tutaj, kurde. Dobra. Dobra, raz, dwa. Dobra. Jedno życie, no super. Dobra. Dobra, skupmy się, to nie będzie pewnie łatwe, dobra. To mogę też mieć problem. Dobra. Dobra. Dobra, musimy jeszcze raz te kryształy pozbierać, dobra. Tylko jest jedna kwestia dotycząca, że musimy uważać na te... Tutaj, o, na to, na to też. Dobra. Aj, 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 aj. Dobra. Osiem żyć. Dobra. Nie możemy tu ginąć, bo jeszcze nam się życie skończą. Dobra. Spoko, spokojnie. Sami tutaj nie ginę, bo mi się wszystkie życia skończą, a tego bym nie chciał, dobra. Będą... Dobra. Bo nie dokupię sobie więcej tych rzeczy, spokojnie. Hop, hop. Dobra, i hop. Dobra. Mam kryształy. Ojej, panowie! I tu weźmiemy to. I to lecimy tutaj. Dobra. Uwaga. O, o. Ua. Dobra.
Dobra. Kurde, to nie będzie łatwe. Dobra. Dobra. No nie, to nie będzie łatwe. Dobra. Gorzej być nie mogło. Dobra. Ciach, ciach, ciach. No przecież złapałem linę! Kurwa! To co miałem pieniać już to. Dobra. Dobra, spokojnie, spokojnie. Kurwa. Tylko łap się tutaj tych, tych. Dobra, łap się tego tutaj też. Kurwa, czemu się nie łapiesz? Dobra. Czemu ten pajac się kurwa nie łapie ty, tego, no? To za... Dobra, spokojnie łap się. Dobra, tutaj i... Hop. I jest druga runa. Dobra. I mam punkt kontrolny. To jest pewnie tutaj bym pewnie spadł. Ale na pewno tak. Dobra, udało się. Myślałem, że szlak mnie trafi, że się tutaj nie chciał łapać. Zbieramy tutaj. Przyda się dokupić więcej żyć później. I tutaj możemy też doskoczyć. To jest, możemy iść w dół. Eee, to za chwilę. Najpierw na, na dół. Bo tam jest lód i trzeba zrobić tak. I mamy literkę A. Mamy literkę A oczywiście i tutaj skarb. Zbieramy to. Dobra. Przedtem jak zdobyłem te kryształy, zobaczymy ile tego mam.
Yy, dobra, mam yy, dwie runy zdobyte. Dwie runy zdobyłem. Jeden zwój też zdobyłem. Nawet nie pamiętam, gdzie ten zwój zdobyłem. <clears throat> Ale mam, dobra. Czyli brakuje nam literka O, jedna i pięć. I cztery, i cztery kryształy. <clears throat> Czyli mamy trzy, no to do cztery kryształy trzeba zdobyć. <clears throat> No niech się uda. No. I zaraz po, myślałem, że polecę w dół. Ale... Czyli brakuje nam tylko cztery kryształy, dobra. To tak to, tutaj, o tu. Teraz starajmy się tutaj łapać się wszystko, bo... Dobra, to tak co robić, dobra. Dobra. Teraz musi się zabić, dobra. Musisz... <coughs> Dobra. Ale nie przez przerwy, żeby się zabijać. Dobra. Musimy ukończyć ten poziom i to na sto procent, hop, tutaj. Starajmy się tutaj. Tam jest kryształ. I to mnie to wkurza. Tutaj trzeba polecieć. I to mamy kryształ. Tutaj kolejny. I to kolejny. Dobra, wiem jak to tutaj już zrobić. To trzeba zrobić tak. Ciach. Dobra. No ja już. Trzeba trzeba zwalnąć, żeby z drugiej, z prawej strony, kurwa, skoczyć. Nie, z lewej. Co za buc. Masz walnąć w to, żeby naskoczyć z lewej strony. Bo... <clears throat> Dobra. <clears throat> Bo inaczej będzie źle. No, trzeba to zrobić, żeby wszystkie znajdźki zebrać. Dobra, tutaj. Musimy zebrać wszystkie znajdźki. Hop. Trzeba to zrobić. Dobra, tutaj.
Dobra. Nie, to cztery będą tutaj, op. Dobra, cztery powinny być. Jest jeden kryształ, drugi, trzeci. No to... Dobra. To trzeba walnąć, żeby doskoczyć tam z lewej strony. Tutaj teraz tu. I mamy telkę O. I tu zatrzymujemy i brakuje nam tylko... Mamy już wszystkie, wszystkie znaczki. Czekajcie. Aha, dobra, mamy wszystkie znaczki oprócz... Jed... No, brakuje nam tylko jednej... Jednego kryształu. Ona gdzieś tu będzie, hop. Dobra. O ile go tam gdzieś nie przegapiłem, on gdzieś tu będzie. Tak jest i jest tutaj. Dobra. Mamy wszystkie kryształy. Dobra. Wow, wow. Czyli mamy wszystkie znaczki i to jest najważniejsze i tutaj mamy duży problem. Dobra. Dobra. Mogłeś to życie wziąć, a mniejsza z tym, dobra. Dobra. To było życie, ale mniejsza z nim, dobra. O jedno życie mnie tam nie zbawi. Dobra. No, mogę sobie ku kupić, dobra. Nie będzie takie proste. Do mety jeszcze sporo czasu. Wow. Mamy wszystkie znaczki. To jest najważniejsze, ale do mety jeszcze nam brakuje. Nie dolecę tak do mety, ale może... Dobra, bo i udało się, jesteśmy. I do tego mamy siedem żyć. I zrobiliśmy tutaj wszystkie znaczki. Poziom, po, poziom lodowy zbocza na sto procent zrobiłem.
Co to było?
Jej duchowa postać nie zmieniła się.
Co?
Czyli to będziemy wyjście. Wychodzimy.
Chcesz mi powiedzieć, że właśnie spotkałem najstarszą? Ten straszny duch bez głowy to była ona?
Czyli zakończyliśmy poziom na sto procent kolejny. Tak jest. Wszystkie znaczki udało się zrobić. siedem żyć zostało z dziesięciu, czyli, czyli trzy, trzy zgony miałem, nie? Chyba. Czyli zginąłem tutaj trzy razy w tym, w tym poziomie. Tak, moi mili, tutaj zatem kończymy. Yy, I myślę, że w następnym streamie udamy się do następnej doliny. Yy, <clears throat> Myślę, że, że w następnym streamie uda mi się do następnej doliny. Będzie to dolina tutaj. Albo ta, albo tamta. Nie wiem jeszcze. Ale któraś z tych dolin będzie. I myślę, że udamy się. To chyba będzie ta dolina. Cześć. Żeby tutaj któraś dolina nie powiedział jeszcze do bossa. Dobra. Tutaj, tutaj. Tutaj nie, nie, tutaj nie wejdziemy. To świątynia duchów. No potrzeba trzydzieści dziewięć ruin, run. Więc myślę, że w następnym to będzie kolejna dolina. To będzie ta tutaj chyba. Tak, tutaj potrzeba trzydzieści run. Gorące źródło, ja mam trzydzieści sześć. To w następnym streamie, czy w następnym nagraniu, udamy się do gorących źródeł. Ja jeszcze się udam do sklepu. Zanim zakończę, się z wami pożegnam. Kupię sobie dodatkowe życia. To jest, ja tam niepotrzebnie przerwałem, bo jak tam uciekałem przed tą lawą, to on coś tam nie mówił. <clears throat> A ja zrobiłem źle wtedy, że przerwałem, jak on gadał. <clears throat> A to nic, dobra. Jeszcze zajdziemy do sklepu. Kupimy coś, zanim zakończymy. Dobra, tutaj mamy życia. Możemy kupić sobie życia. Jak razie kupimy. Mamy osiem, dziewięć, dziesięć. Możemy też tu serduszko kupić jeszcze. Ale żeby nie mieć, czekaj, co mamy. Aha, je, dobra, możemy kupić, dobra. Dobra, możemy kupić. Wtedy mam kolejne serduszko i tu możemy jeszcze dokupić sobie życia. Mam jedenaście, dwanaście, trzy, nie mamy, dobra. Tutaj możemy kupić. Tak, tutaj mamy, kupiłem to jedno serduszko. <clears throat> Więc zdobędziemy jeszcze trzy, trzy części tego. Dostaniemy kolejne serduszko. Zaraz zobaczcie, ile mam, mam serc. Teraz mam osiem serc. <clears throat> Ten, gdy to kupiłem to serduszko, to teraz mam osiem serc. Jak to będę jeszcze trzy części albo dokupię, to będę miał dziewięć serduszek. No ale ja się z wami żegnam i w następnym widzimy się w Dolinie Gorące Źródła. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć.
Aha, i jeszcze tutaj nam niewiele brakuje do zrobi-, zrobicia na zobaczę górę za listę. Zrobimy na pewno, bo jeszcze będziemy tutaj zwiedzać tam i tu i na pewno zrobimy. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia, cześć.